Siemaneczko widzowie, dzisiaj będziemy rzucać diabełki ze schodów i będziemy wyżej stopnie. Czyli najpierw pierwszy level. To co, przechodzimy do pierwszego levelu, ale zanim zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Yo. Dobra, pierwszy level. Wow, pękły. Sprawdzimy, uwaga. Jeden niestety diabełek nie przeżył. Jeśli mi się wydaje, czy dwa? Teraz sprawdzimy. Dobra. Jeden tylko, niestety. No, więc co? Dobra, przechodzimy dalej do levelu. Teraz poziom drugi. Schody. Uwaga. O, pękło. Dobra, sprawdzamy. I co widzowie, tylko przeżyły cztery diabełki. A cztery pękły. Znaczy trzy. Dobra, sprawdzamy dalej. Ale już teraz będzie ostateczny level, więc uwaga, widzimy się w ostatecznym levelu. Dobra, wsadzamy diabełki. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. Dobra, sprawdzamy teraz test. Dobra, ostatni level. Uwaga. Ło, sprawdzamy. Widzowie, tylko dwa przeżyły. Niebieski i czerwony. Dobra, więc co? Teraz bierzemy te dwa, wysypujemy i te dwa zostawiamy i ostateczny test. Ostateczny, ostateczny. Dobra, mamy już zapakowane, wrzuciłem jeszcze takie kuleczki. Dobra, rzucamy, uwaga. O nie, widzowie, dobra.